Szybko sprawdzić, czy dla działki został uchwalony miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli jesteś w terenie, możesz sprawdzić to z poziomu aplikacji. Chodź na telefon, pokażę Ci, jak to zrobić. Więc na naszym telefonie ściągamy, chyba że już mamy aplikację GeoPortal Mobile. Teraz lokalizator pokazuje nam, w którym miejscu się znajdujemy. I tutaj po prawej stronie w górnym rogu mamy taką zakładeczkę i szukamy plany miejscowe. Dobra, klikamy plany miejscowe i widzimy, jak te plany miejscowe wyglądają. W miejscu, w którym ja w tej chwili jestem, nie ma planu miejscowego, natomiast obok tutaj mamy różne liczby, jedenaście, tutaj widzimy też dziewiętnaście M W, osiemnaście M S, jedenaście, ta pogrubiona bardziej to jest nasz plan. U mnie w mieście jest ponad trzydzieści planów, także to jest w ten sposób zaprezentowane, jedenaście, dziewiętnaście i sobie szukamy poszczególnych planów, a z kolei te mniejsze oznaczenia, o tutaj widzimy też pokazało nam się uchwały zatwierdzające plan miejscowy. Z kolei tutaj to, co widzimy, osiem M S, dziewięć M W i tak dalej, to dotyczy nam się już poszczególnych zapisów, poszczególnych obszarów danej uchwały z danego lasu. I widzimy, że no my w tej chwili nie jesteśmy na obszarze, który jest objęty miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego, natomiast jak jesteśmy w terenie, warto to sprawdzić. Jeżeli wiemy, że dany obszar mógł mieć plany miejscowe, a one nie są widoczne, to miejmy na uwadze to, że po prostu tutaj dana gmina czy też dane miasto nie wysłało dokumentów do systemów informacji przestrzennych typu geoportal. A jeżeli interesują Cię takie rzeczy, jeżeli chcesz wiedzieć, jak poruszać się sprawnie po geoportalach, jak analizować teren i jak sprawdzać istotne informacje dotyczące działek, którymi jesteś zainteresowany, zapraszam Cię do mojego szkolenia. Tutaj gdzieś poniżej znajdziesz link.